Witajcie, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić w miarę tanio klimatyzację do kampera. Zapraszam na obejrzenie materiału. Mamy dobry czas, z Szymusiem robimy klimatyzację do MB100 kampera.
Lecimy z zakuwaniem.
Tak, jak to na nas przystało, jest 2:09 w nocy. Szymek używam narzędzia kinetycznego młotka i zaciskarki. Zaciskamy przewód
Akurat wysokiego ciśnienia.
wysokiego ciśnienia. No to jak będzie ciekło, to na wysokim ciśnieniu, <laughs> nie na tym drugim. No ale pomysł jest taki, żeby to była klimatyzacja na 12 V. Tutaj jest kompresor. Tu jest cały moduł sterowania. No i ma to działać w czasie jazdy 12 V pobierać z alternatora, a
Na postoju
na postoju z akumulatora. No i będzie to klimatyzacja, która będzie działać w czasie jazdy, będzie działać na postoju, no i będzie działać po podłączeniu do 230. I pójdzie pewnie jakaś przetwornica na 12, która będzie go zasilać. Czyli trzy opcje są, żeby ten kompresor działał i żeby taka klimatyzacja ogarniała tego kampera. Tu będzie parownik z dużą kratką, nie dajemy go do wentylatorów, do kratek oryginalnych w aucie, dlatego żeby nie było oporów przez rurki, bo jakbyśmy chcieli parownik puścić z tamtej szafki tutaj górą, tyle zakrętów, to by były takie straty, że no nie ma to sensu. Robimy dużą kratę, z niej będzie dmuchało zimne powietrze. No i zobaczymy, jak to będzie działać. No i oczywiście, jak chcecie się dowiedzieć dalszy ciąg prac, to zachęcam do zasubskrybowania kanału. No i do usłyszenia.